Jestem bardzo zły z wielu powodów. Między innymi uwaga. <laughs> Uwaga. Znaczy nie musi być uwaga, ale mnie to denerwuje, że wybacz Panie Jezu, Panie Boże, ale ten krzyżyk ciągle mi się przekrzywia na szyi. Do tego kupiłem feralny uchwyt do telefonu, uchwyt z magnesem do telefonu. Tylko ten magnes nie działa. Nie działa. Więc wydałem... Już nie pamiętam, ile to było. No ale zmarnowałem pieniądze, nie mam paragonu. I trzecia sprawa, jaka wydarzyła się dzisiejszego dnia. Jestem zawiedziony bardzo człowiekiem. A jestem teraz w Galerii Młociny, żeby kupić piasek dla Fiony, mojej chomiczki. Tego sklepu nie ma na tej rozpisce. Jest Maxi Zoo, poziom -1. Zjeżdżam. Nigdy w życiu nie kupujcie jedzenia, pokarmu dla chomika w sklepie zoologicznym. Tam się nic kompletnie nie nadaje do jedzenia. Wasz chomiczek nie będzie chciał tego jeść. Najlepiej zamówić jedzenie przez internet. O jakie jedzonko chodzi? To wejdźcie na Facebooka, wejdźcie na jakieś fora internetowe dla miłośników chomików. Oni was pokierują, jakie dokładnie jedzonko kupić dla chomika i generalnie jak urządzić akwarium, jakie musi być akwarium 100 metrów na 50. Tak musi być 100 metrów? 100 centymetrów na 50. Chociaż im większe terrarium, tym lepiej dla chomiczka. Chomiki muszą żyć oddzielnie. Jeśli włożycie dwa chomiki, to w okresie dojrzewania się zagryzą. Jest walka o terytorium i chomiczki się zagryzą, będzie to dla nich ogromny stres. Dobra, a ja tutaj przyjechałem tylko po piasek. Tylko piasek dla chomika mnie interesuje. Też w sklepach zoologicznych właśnie polecam kupować piasek i ewentualnie odpyloną ściółkę dla chomików. Ale ja jestem bardzo zrażony do sklepów zoologicznych, bo ostatnio wydałem na karmę sporo kasy, a moja chomcia, a tam był po prostu jakiś pelet, ja nie wiem, coś co wyglądało jak pelet i nie wiem w ogóle jak to nazwać, ale moja chomcia powąchała i kompletnie nic z tego nie zjadła. I nie można myśleć taką strategią, a jak się przegłodzi, to zje. Nie. Jak dostaniecie padlinę gówno do zjedzenia, to przegłodzicie się i to zjecie? No to no tak nie wolno robić. Ej, gdzie jest ten piasek? Taką ściółkę kupuję. Nie wiem, czy można ją zareklamować tak naprawdę. No musi być odpylona. To jest very important. Musi być odpylona ściółka. Wtedy chomiczki są szczęśliwe.
Chomika nie wolno kąpać. Nie kąp swojego chomika, bardzo cię proszę. Chomiczków nie wolno kąpać. One są bardzo wrażliwe na wodę i no, dostanie ci zapalenia płuc. No i będzie cierpiał przed śmiercią, więc nie rób tego, to jest tortura. Nie kąpcie chomików, bardzo was proszę. I przede wszystkim chomiczek to jest zwierzę nocne, nie nadaje się w ogóle dla dzieci. Ten, kto wymyślił, że chomiki są dla dzieci, to jakiś po prostu totalny zjeb. Chomiczek to jest gryzoń, który prowadzi życie nocne. A wasze dzieci zapewne nie prowadzą życia nocnego, maluchy jakieś, nie? Więc chomik nie jest dla dzieci. Dobra, mordki, to się żegnam. Wszystkiego dobrego. Widzimy się w piątek o 23.